Wracamy nad morze, hit drugiej kolejki pierwszej ligi na antenie Orange. No i taki sam skład jak przed tygodniem w meczu z Górnikiem Łęczna.
Tak, trener zaufał tym samym zawodnikom, w tym samym ustawieniu. Pewnie liczy też na Smółkę, który miał bardzo dobry debiut, jeżeli idzie o zespół z tych. Inaczej mu się wiodło w Okocimskim. Dwie ładne bramki, strzelone nie jak typowy napastnik, a jako taki podwieszony, bo praktycznie bramki identyczne z szesnastego siedemnastego metru bardzo.
Arka również bez jakiejkolwiek zmiany.
Tak, i takie samo, praktycznie ustawi- takie samo ustawienie jak w ostatnim meczu, ale ja myślę, że Jamróz będzie bardziej takim drugim napastnikiem i z Aleksandrem będą się wymieniać tu bardziej takie ustawienie cztery cztery dwa, tym bardziej, że mówię, no Arka dawno nie miała dwóch klasowych napastników, jeżeli chodzi o strzelanie bramek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Przepadł, ale teraz chce się przypomnieć kibicom w całej Polsce. Rozpoczyna Arka Gdynia, Aleksander. Do tyłu. Szybkie zagranie. Markus trochę w nowej roli, nie gra już na szpicy, teraz ma dogrywać piłki do Aleksandra. Tym razem na lewą nogę, znowu przełożył na prawo. Markus i z najwyższym trudem Piotr Misztal.
Ale bardzo dobra indywidualna akcja Markusa i bardzo dobre uderzenie.
Jednak więcej zmian w tych przednich formacjach i w Arce Gdynia i w G K S-ie Tychy. Piłka na pole karne. Markus. Markus może być groźnie, ale źle Arkadiusz Aleksander.
No i jeżeli by Aleksander miał to, co miał Smółka w ostatnim spotkaniu, bo on praktycznie o takie to było już niezłe dośrodkowanie, no i tę piłkę jednak
Bramki strzelał. Gdyby tak tyłem głowy trącił piłkę. Choć to jeszcze nie koniec. Kubowicz chciał zgrywać, jeszcze nie koniec. Pruchnik do prawej strony powalczył. Jest sytuacja chyba najlepsza w tym meczu. Zgranie przez
zawodnika G K S-u Tychy niż w sytuacji ta, która była pod polem karnym Arki.
Radosław Pruchnik po raz szósty. Tym razem chyba się zmęczył. Lekkie rozegranie. Tomasik, Tomasik i paruje piłkę do boku. Piotr Misztal
Było to groźne, groźne uderzenie.
wygrał pojedynek z Gąsiorem. Oj, ładnie teraz Damian Szczęsny, ależ akcja Szczęsny do Smółki, nie ma spalonego.
Teraz.
Smółka może być jeden do zera, Smółka, ależ się pomylił. Paweł Smółka, bohater meczu z Górnikiem Łęczna. O takiej sytuacji mogą już nie mieć w tym meczu.
Adam Imiela Mhm.
Opuścił boisko, bardzo państwa ee, przepraszam. A więc Adam Imiela w jego miejscu numer dziesięć, Daniel Mąka wciąż na boisku, po lewej stronie jest Damian Szczęsny. Tymczasem okazja, Paweł Smółka, pamiętamy.
Ale znów nie ta noga. Pamiętam idealno takie same dwie bramki strzelił.
Sobieraj. Sobieraj do Mateusza Szwocha, Szwoch, miękka piłka, Szwoch! Jeszcze nie koniec. Oj, ostra piłka, wypuścił! Misztal jest! Wypluł piłkę bramkarz G K S-u Tychy Arkadiusz Aleksander trafia po raz pierwszy po powrocie do Arki Gdynia dla Piotra Misztala.
Dobre zagranie tutaj do Radosława Pruchnika. Jeszcze piłka odbiła się od Dawida Kubowicza, więc pół asysty dla byłego zawodnika Górnika Wałbrzych. Sporo szczęścia miał Arkadiusz Aleksander, ale jak rasowy snajper był tutaj, gdzie być powinien. No i obracając się trafił do siatki. Akcje ofensywne. Dawid Kubowicz zasekurował świetnie. Prawo obrońca Arki. Markus rusza czwórką Arka Gdynia. Markus, Markus da Silva, ale tym razem nie wypuścił piłki. Misztal.
Tak, to było do...
Blisko dwadzieścia jeden lat temu. Pruchnik, Pruchnik zawiązał się w akcję ofensywną. Jeszcze Żuchowski klarownie z głową do prawej strony. Długo zwlekał. Da Silva i jest gol!
A.
Ależ wejście Michał Żuchowski. Ile, Marek? sto, może sto dwadzieścia sekund po pojawieniu się na zaplecze Ekstraklasy.
Dwie minutki.
Dość długo zwlekał, a tu widzimy katastrofalny błąd przy wybiciu piłki. Stracił jeszcze Żunić, potem również nieporozumienie Kopczyk prosto pod nogi Żuchowskiego. On tę akcję zaczął, potem powędrował na pole karne, mimo już patrzę zaledwie stu siedemdziesięciu sześciu centymetrów wzrostu przy chociażby stu dziewięćdziesięciu blisko Tomasza Balula. Poradził sobie w polu karnym Michał Żuchowski. No i Arka prowadzi dwa do zera.
Tak, i to pierwszy poważny błąd, bo do tej pory ta para środkowych obrońców grała na tyle skutecznie, że te wszystkie dośrodkowania w stałym fragmencie gry.
Po raz ósmy dziś, a więc taka oktawa ze strony Radosława Pruchnika. Głęboko musiał piąstkować Piotr Misztal, a teraz chyba celował przez Dawida Kubowicza.
Błąka w kierunku.
No i żółta kartka również dla prawego obrońcy Arki Gdynia. Tymczasem Smułka!
O, bardzo.
Lubi strzelać z dystansu Paweł Smułka, ale
I to jest jeden z nielicznych błędów środkowych obrońców. Przełożył sobie i...
Tychy to tych młodych zawodników po dziewięćdziesiątym roku urodzonych. Dziś mamy w składzie
Oj, świetne.
trzech.
Świetne uderzenie.
Na murawę Tomasik. Może mu pokazać Schubert, jak powinno się czekać na piłkę w takiej sytuacji. Rozkłada ręce Vinicius da Silva. Schubert ładnie poczuł tutaj grę. Jest Tomasik, karny!
Karny. Moim zdaniem karny.
Karny dla Arki Gdynia, tak jest, tak również yy, sądzi arbiter główny Łukasz Bednarek, a więc będzie znakomicie lekko pocałował. No i zobaczymy, czy ta odwdzięczy mu się pięknym zanadowne. Damian Czupryna Faulował ewidentnie Piotra Tomasika i pod górką, a więc tą najbardziej zagorzałą trybuną kibiców Arki Gdynia będzie mógł ten mecz w poprzednim roku. Zobaczymy, czy dziś do asysty przy bramce Żukowskiego dołoży również trafienie. Markus i spokojnie, może nie ala Panenka, może nie włoski Cucchiaio, może nie ala Andrea Pirlo z niedawnych mistrzostw G K S Tychy, no i już nawet nie wznawiał gry. Arbiter główny do końca wyczekał. Marcus da Silva. Mówi o tym Mario Balotelli, żeby trochę powiało wielką europejską piłką, że on do końca czeka i dlatego jest jedynym zawodnikiem na świecie, który w zawodowej karierze wykorzystał wszystkie rzuty karne. Teraz również tak postąpił Marcus da Silva, wyczekał bramkarza i trafił do siatki na trzy do zera. Taką grubą kreską, Marek, odcinamy tę pierwszą połowę meczu, zapominamy o niej i yy, przenosimy się już yy, na perspektywę murawy.
Tak.
Tam jest Kuba Staszkiewicz.
A ze mną Arkadiusz Aleksander, ten, który otworzył ten wynik w tym spotkaniu. W pierwszej połowie kilka sytuacji, ale ta przewaga nieuwidoczniona golem. W drugiej twój spryt no, już zdecydował o tym, że ten gol w końcu padł. Bardziej skorzystałeś na błędzie bramkarza, czy nad miejscu, w którym stałeś w tym momencie?
To znaczy tak, no mecz się ułożył tak, że od początku atakowaliśmy i kwestia bramki była kwestią tylko czasu. No, cieszymy się, że, że w końcu udało się strzelić ten worek. Z bramkami rozwiązaliśmy na początku drugiej połowy, no później dwie kolejne i na pewno wynik bardzo okazały.
To jeszcze spytam o tą bramkę. Bardziej skorzystał pan na tym, gdzie pan stał w momencie tej całego zamieszania, czy na błędzie bramkarza jednak?
Znaczy powiem szczerze, że nie analizowałem tej sytuacji jeszcze. Cieszę się, że znalazłem się tam, gdzie potrzeba i wykorzystałem tą sytuację, bo podobno miałem w pierwszej połowie, no niestety nie udało się strzelić.
No właśnie, chciałem jeszcze to pytać, bo przypominać złych momentów, zwłaszcza po zwycięstwie trzy do zera. Dużo lepszy występ niż w Ostródzie. Może dlatego, że nie było tak ciepło dzisiaj.
No na pewno z meczu na mecz myślę, że będziemy grali coraz lepiej. No na pewno wynik trzy zero.